Mam na imię Edward. Chciałem opowiedzieć historię brata. Zastanawiałem się, czy o tym opowiedzieć, ale czuję, że mogę w ten sposób pomóc innym, którzy tak jak ja nie wiedzą, jak pomóc swoim bliskim. Wcześniej nie wiedziałem nic o tej chorobie alkoholowej. Dzięki temu ośrodkowi mam wiedzę, którą chcę się podzielić. Mam 69 lat. Mam troje dorosłych dzieci i żonę. Mam też brata o 5 lat młodszego, który ma problem z alkoholem. Prowadzi swoje gospodarstwo. Nie założył swojej rodziny. My jesteśmy jego najbliższą. Nasi rodzice już nie żyją. Od kilku lat zauważyłem, że brat coś za często zagląda do kieliszka. Ma kasę, gospodarstwo przynosi mu dochody. Ale coś jest nie tak. Gdy go odwiedzałem, to stale był z piwem. Gdy mu zwracałem uwagę, że butelki od piwa są już wszędzie u niego w domu, to oburzył się, że co ja chcę, to tylko piwo. A gdy oglądaliśmy telewizję i pojawiała się reklama z piwem, to powiedział: zobacz, jak świetnie się bawią przy piwie. No cóż, moja czujność się uśpiła, ale pewnego razu zadzwonił w nocy, że nie może chodzić, coś mu się stało. Jechaliśmy z żoną jak karetką na sygnale. Faktycznie wyglądał jak sparaliżowany, ale też pijany. Myślałem, że mnie szlag trafi. Zabrało go pogotowie i okazało się, że to polineuropatia. Brzmiało to tak dziwnie, że nie wiedziałem, o co chodzi, ale lekarz wyjaśnił, że mój brat pije, a to są skutki. Byłem przerażony, on też. Długo dochodził do sprawności. Zabraliśmy go do siebie, lekarz zabronił mu kategorycznie pić. Po jakimś czasie, gdy paraliż ustąpił, brat wrócił do siebie. Oczywiście wrócił do picia, nie mogłem tego zrozumieć. Żona powiedziała, że niech nie liczy, że kiedykolwiek jeszcze mu pomoże. Ale znowu w nocy zadzwonił telefon, to był brat, prosił o pomoc. Mówił, że już naprawdę nie chce pić. Pomyślałem, że może naprawdę tak jest. Więc kuliśmy żelazo póki gorące, internet, wujek Google i znaleźliśmy ośrodek uzależnień i współuzależnień Moje Życie w Skórzewie koło Poznania. To jest ośrodek prywatny. Powiedziałem bratu, ile to kosztuje. Ja za ciebie płacił nie będę, musisz sam. Pojechał. Zgodził się. Po tygodniu pobytu zadzwonił, że mam przyjechać, bo on już wszystko wie i nie będzie pił. Musi wracać do zwierzyny i gospodarstwa. Więc mu uświadomiłem, że okej, ale stracisz kasę, Bo zapłaciłeś. Zastanowił się i postanowił jednak zostać. Gdy wyjeżdżał z ośrodka, sam się z siebie śmiał, że po tygodniu uważał, że da sobie radę. Ja myślałem, że bardzo dobrze, że musiał zapłacić, bo w przeciwnym wypadku zrezygnowałby wcześniej i nic by z tego zdrowienia nie wyszło. Dla takiego sknerusa jak mój braciszek strata kasy to bolesne. Teraz chodzi na spotkania AA, jeździ do ośrodka Moje Życie, do Skórzewa, na sesje indywidualne do swojego terapeuty, jeździ na zjazdy absolwentów, ma sporo znajomych niepijących. Inny człowiek. Mój brat nie pije już 9 miesięcy. Cieszę się, że wujek Google was nam polecił. Ośrodek uzależnień i współuzależnienia Moje Życie w Skórzewie koło Poznania. Ja odzyskałem brata. On powiedział, że teraz wie, co w życiu jest ważne. Powiedział: braciszku, zawdzięczam to tobie, twojej rodzinie i ośrodkowi Moje Życie. Wprawdzie zapomniał o sobie, bo to jego zasługa, ale to jeszcze pewnie zauważy, gdy dalej będzie uczęszczał na terapię do tego ośrodka. Ostatnio chwalił się, że poznał tam jakąś pacjentkę. Super, może mu sobie życie poukłada. Dziękuję.